Radio Zielona Góra. Zawsze w centrum wydarzeń.
Stalowo-szklane wiaty będą wkrótce chroniły podróżnych przemieszczających się łącznikiem ze stacji kolejowej do centrum przesiadkowego. Ponad 1000 metrów kwadratowych osłon to kolejne udogodnienie, które powstanie do końca roku. Dla podróżnych szykowane jest zadaszenie nad łącznikiem między peronem numer 3 a centrum przesiadkowym. Wkrótce zacznie się również rozbiórka betonowych osłon nad zejściami do przejścia podziemnego. Zastąpi je nowoczesna wiata wpisująca się formą w charakter otoczenia, mówi Radosław Śledziński z zespołu prasowego PKP Polskie Linie Kolejowe.
Do końca roku planujemy zamontować estetyczne wiaty na całej stacji. To będą takie wiaty, jakie są już na peronie numer 1. Przypomnę, że wygodne i komfortowe podróże koleją w Zielonej Górze zapewniają już zmodernizowane perony z antypoślizgową nawierzchnią. Prace na stacji są warte około 23,5 miliona złotych. Ta inwestycja realizowana przez PKP Polskie Linie Kolejowe S.A. jest współfinansowana przez miasto.
Bezpieczeństwo podróżnych zwiększy jasne oświetlenie dzięki lampom, które zostaną podwieszone pod wiatami.